Istnieje całkowicie legalna i darmowa metoda, aby otrzymać do dwóch produktów za darmo w Temu. I w tym wideo Ci to wyjaśnię. Pierwsze, co musisz zrobić, to przejść do swojego telefonu i odinstalować aplikację Temu. To jest najważniejsza część procesu. Upewnij się, że to zrobisz, inaczej metoda nie zadziała. Następnie wejdź w link w opisie. Przeniesie cię na stronę internetową Temu i stamtąd kliknij Pobierz, aby ponownie zainstalować aplikację. Teraz kluczowym krokiem jest stworzenie całkowicie nowego konta Temu. Jeśli go nie masz, tworzysz je po raz pierwszy, a jeśli już masz, używasz całkowicie nowego. To jest bardzo ważne. Jeśli nie stworzysz nowego konta, Temu nie przyzna ci prezentu dla nowego użytkownika. Jeśli masz wiele kont e-mail, tak jak ja, możesz użyć jednego z nich. Następnie przejdź do paska wyszukiwania i wprowadź ten kod: F R P Z D Z Z N D G 49. Teraz przechodzisz przez ekran, na którym zawsze otrzymasz przynajmniej jeden darmowy produkt. Wybierasz ten, który najbardziej Ci się podoba i już go masz. Otrzymałeś przynajmniej jeden darmowy produkt od Temu. Skomentuj, czy to Ci pomogło i czy znasz jakiś inny trik.